Komary nienawidzą tego zapachu. Będą trzymać się z daleka od ciebie. Sklepowe środki są drogie i pełne chemii, która podrażnia. Pokażę ci tani, domowy sposób, który jest naturalny. Do wysokiego naczynia wlej trzysta mililitrów ciepłej wody. Dodaj jedną łyżkę suszonej mięty. Jej intensywny, świeży zapach skutecznie odstrasza komary, które wyjątkowo go nie znoszą. Następnie wsyp jedną łyżkę suszonej lawendy. Jej aromat działa uspokajająco na nas, ale na komary wręcz przeciwnie. Lawenda dodatkowo działa łagodząco i przynosi ulgę. Dodaj teraz sto mililitrów świeżo wyciśniętego soku z cytryny. Cytryna zawiera naturalne olejki i kwasy, które komary wyczuwają z daleka. To jeden z najskuteczniejszych odstraszaczy. Na koniec dodaj jedną łyżeczkę cynamonu. Ma on intensywny, korzenny zapach, którego komary nie tolerują. Działa również jako konserwant dla mieszanki. Wymieszaj wszystko dokładnie i pozostaw na godzinę, aby składniki się połączyły. Po tym czasie odcedź i przelej płyn do butelki z atomizerem. Spryskaj skórę przed wyjściem i zapomnij o uciążliwym swędzeniu. Naturalnie, skutecznie i bez chemii.